Chciałbyś mieć swojego asystenta sprzedaży, który na bieżąco analizuje Twoje rozmowy, ćwiczy z Tobą, pokazuje Tobie, co masz do poprawy, przygotowuje z Tobą argumentację, pomaga Ci w przygotowaniu skryptu, pokazuje, jak radzić sobie z najpopularniejszymi obiekcjami klientów i wiele, wiele więcej. Dzisiaj pokażę Ci, jak działa w praktyce i co musisz zrobić, żeby posiadać swojego pierwszego asystenta rozmów z klientami. Także koniecznie oglądaj do końca, bo na samym końcu pokażę Ci, co zrobić, żeby tego asystenta mieć, a w tym nagraniu pokażę Ci, jak on działa krok po kroku. Siemanko moi kochani, słuchajcie, asystent sprzedaży Telebohater A I już mega przyjął się na rynku, dlatego dzisiaj robię Wam nagranie, dlatego że użytkownicy, którzy już z niego korzystają, piszą, że to jest petarda, że stworzyłem potwora sprzedażowego i na tym w sumie nam zależało. Tutaj oczywiście też wielkim ojcem sukcesu jest Dominik, o którym muszę wspomnieć, który odpowiadał za stworzenie tego agenta. Później daliśmy to w wersji testowej dla kilku klientów. No i poszło. Dzisiaj już komercyjnie możecie takiego asystenta posiadać, a ja pokażę Wam krok po kroku, jak ten asystent działa, jak on analizuje Wasze rozmowy, jak pomaga Wam wyciągać wnioski, jak ćwiczy z Wami jeden na jeden, abyście mogli sprzedawać lepiej i skuteczniej. Także przełączamy się na mój pulpit i będę Wam krok po kroku to wszystko pokazywał. Dobra kochani, bo moja facjata nie jest tutaj najważniejsza, więc przełączamy się na ekran główny. No i teraz tak, po tym jak zalogujecie się do Telebohatera A I, jest to agent sztucznej inteligencji, którego stworzyliśmy, tak jak wspomniałem, z Dominikiem, który ma Wam pomóc ułatwić pracę z klientami. I teraz ostatnio dostałem bardzo ciekawe pytanie, czy asystent też działa w przypadku sprzedaży bezpośredniej, czyli jeżeli klient siedziałby przy stoliku obok, tak działa. Mamy to już przetestowane, tylko co trzeba zrobić? Ja Wam pokażę takie dwa okna, jak to będzie działało i co trzeba zrobić. Żeby w ogóle mieć tego asystenta, to musicie mieć moją książkę Telebohater, jak wybitnie sprzedawać przez telefon. Ja nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, kto tej książki nie ma, korzystał z tego agenta. Jest to bardzo proste. Nie chcę nawet tego, zależało mi od samego początku, żeby to była dodatkowa wartość dla osób, które Telebohatera kupiły, zresztą które go przeczytały, dlatego że Telebohater A I ma być produktem uzupełniającym, a nie produktem głównym. Wiem, że dużo osób traktuje go jako produkt główny, pewnie nawet nie czytało książki, ale no ma być to produkt uzupełniający. Teraz tego asystenta macie za jedyne dwie dychy miesięcznie. Za dwadzieścia złotych to jest subskrypcja, więc nic więcej nie płacicie tutaj dodatkowo. Możecie odpiąć w dowolnym momencie, jak wam się znudzi, nie będzie wam się chciało robić, albo już będziecie takimi mistrzami sprzedaży, że asystent będzie wam niepotrzebny, no to wtedy po prostu z niego nie korzystacie.
Natomiast kiedy kupujesz książkę, dostajesz od nas zautomatyzowanego maila. W tym mailu dostajesz link z możliwością podpięcia sobie subskrypcji, dwie dychy miesięcznie to już jest kwota brutto i instalujesz sobie swojego asystenta. Klikasz w jeden link, otwiera ci się chat G P T, możesz mieć w formie darmowej, możesz mieć w formie płatnej, to akurat ma niewielkie znaczenie i po lewej stronie będziesz mieć tutaj to. Jest tutaj telebohater. I teraz zobaczcie, kiedy otwierasz okno, to z telebohaterem możesz robić dowolne rzeczy. Daj mi quiz z książki, rzuć mi jedną lekcję z książki, pomóż mi ogarnąć follow-up rozmowy, przygotuj mnie na zimne telefony. I teraz wybierzmy sobie taką przykładową opcję, że pomóż mi ogarnąć follow-up rozmowy. Co teraz się wydarzy? Zobaczcie, cyk, czyli mamy telebohater style, tu macie cały opis, co zrobić. Ziup, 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 ustal cel, otwarcie, badanie potrzeb, prezentacja, zamknięcie, radzenie sobie z obiekcjami, jak to robić, podsumowanie, bonus i tak dalej, i tak dalej. I on cię w tym momencie przygotowuje. Możesz poprosić, żeby przygotował cię na podstawie konkretnej notatki, którą masz w C R M-ie. Teraz dla przykładu zróbmy taki case, że przygotuj mnie do follow-upu rozmowy z InPost. Akurat ofertowali do mnie, więc rozmawiałem z panią Adą. Ma ode mnie dwie oferty. Jedna warsztaty Ninja negocjacji, drugą warsztaty plus grę Wschód Dzikiego Zachodu. Dziś ma podjąć de- decyzję. Dobra, i zobaczcie. I teraz klikam mu to i zobaczymy, co on teraz wypluje. Masz gorącego leada, który już zna ofertę, cel rozmowy. OK, start, zbuduj relację, nie gadkę szmatkę, nawiąż do potrzebnej rozmowy, pytanie, zamknięcie lub pozorny wybór. I proszę bardzo, nie? Tu już masz od razu gotową technikę finalizacji, jaką zastosować przy follow-upie. Jeśli zacznie się wymigiwać, co robić, zamknięcie, konkretny krok, bonus, gra versus szkolenie, jeśli pyta, czym się różni, twoje zadanie na dziś. I zobaczcie, tutaj macie od razu gotowe zadania, które daje wam asystent i tutaj macie pozostałe rzeczy. No i teraz weźmy, że to się nie wydarzyło, wróćmy sobie tu i wróćmy sobie jeszcze raz. Rzuć mi jedną lekcję z książki. Jeżeli wybierzesz sobie jedną lekcję z książki, on będzie rozwijał twoją wiedzę. Nie bądź katarynką z call center. Cyk. I od razu ćwiczenia do wdrożenia. Ziup, refleksja.
Ziup, ziup. Od razu wszystko Wam podpowiada kroczek po kroczku. Weźmy może inną opcję. Znowu się przeklikamy. Hmm. Przygotuj mnie na zimny telefon. Chcesz wykonywać cold calling i potrzebujesz się przygotować. Dajesz mu kontekst, musisz wiedzieć, w jakiej branży działać, żeby dał ci przykłady z tego świata, nie z kosmosu. Starter do zimnych telefonów, potężne otwarcie, taktyka na start dnia. I zobaczcie, tu od razu dostajesz pytanie, możesz mu je wkleić i on ci będzie je modyfikował, możesz mu je przygotować. Może napisać z tobą skrypt, może robić z tobą różne inne rzeczy. Ale teraz najciekawszym jest to, że asystent może na bieżąco z tobą analizować twoje rozmowy. I teraz, żeby było jasne, ja żeby teraz nie wgrywać rozmowy, żeby nie robić trzydziestominutowego nagrania, bo to nie, nie do końca ma sens, pokazując wam narzędzie od środka, to pokażę wam to w inny sposób. Ja już jedną rozmowę z klientem mu wgrałem, no bo możesz to zrobić na dwa sposoby. Sposób pierwszy to jest odpalić sobie, e, odpalić sobie ten model, wybrać sobie tutaj, żeby, żeby mu dyktować, żeby robił tobie transkrypcję. Generalnie to w ogóle możesz z nim nawet gadać, nie? Używając trybu głosowego, to, który masz tutaj. I on ci też na bieżąco z tobą ćwiczy. Z nim możesz robić w ogóle sparingi jeden na jeden, no ale dobra. Powiedzmy, że wróćmy tutaj i w tym momencie mógłbym wybrać dyktuj. Ja już tą opcję wybrałem i zgrałem rozmowę, tą starą rozmowę z klientką, e, gdzie wykonywałem, gdzie wykonywałem pierwszy telefon. Notabene to jest ta rozmowa, to ja jeszcze tu byłem gruby jak taki wieprz. E, w ogóle strasznie się ucieszyłem, jak widziałem tą rozmowę. Rozmowa była fajna, treściwa, merytoryczna, więc stwierdziłem, że ona jest dobrym przykładem do analizy. Więc ja już tą rozmowę wgrałem. E, puściłem ją z głośnika w, w moim telefonie i zostawiłem ją tutaj. I zobaczcie, tu oczywiście są wypikane dane. On mi stworzył transkrypcję ziup całej tej rozmowy. Tu jeszcze wyskoczyła gdzieś w międzyczasie reklama na YouTubie, więc on też transkrypcję tej reklamy bez sensu zrobił, no ale już nie chciałem mu tego usuwać. Chciałem tylko pokazać, jak to działa. Jest transkrypcja i on już wie, kto gadał. I zobaczcie. Dobra, Patryk, mamy grubą rozmowę, solidny materiał. Ja teraz zrobię robotę, rozkładam ci to na części pierwsze i podrzucam dwie opcje. A. Samo e, analiza. Najpierw ty zajmij się, ja rzucę gotowe mięso, powiedz, co twoim zdaniem poszło dobrze, a co możesz zrobić lepiej e, w takim, przy takim lidzie, albo B. Pełna analiza ode mnie. I teraz zobaczcie, on wam przygotuje notatkę do C R M A, analizę całej rozmowy i quiz na gorąco. Dodatkowo co mogę ci przygotować? Scenariusz follow-upu, skrypt rozmowy z osobą decyzyjną, dlatego że ja tutaj, będziecie mieli link do tej rozmowy na końcu tego nagrania, nie rozmawiałem z osobą decyzyjną, rozmawiałem z kobietą, która odpowiadała za zebranie ofert. I teraz zobaczcie, którą ścieżkę wybierasz, A czy B? No i zróbmy B. I teraz popatrzcie, co się będzie działo. Teraz asystent analizuje całą rozmowę, przygotowuje mi Ziup, bo nie było jej imienia i nazwiska. Gdybym ja się posłużył imieniem i nazwiskiem, automatycznie... A, bo tam w tej rozmowie pytałem, jakie mają kryteria wyboru, jakie są dalsze kroki, jakie jeszcze dodatkowe informacje. Poprowadziłem rozmowę w moim stylu. Generalnie bardzo wam polecam tą rozmowę, bo można się z niej bardzo dużo nauczyć. Plusy i minusy. Co wymagamy? Brak dominacji w pierwszych trzydziestu sekundach. Wystąpił za długi, przepraszający, brzmiało tak jak przepraszam, że żyję. No, tak to zinterpretował. Ja też idealnych rozmów nie mam. Nie wykorzystałeś potencjału konfliktu decyzyjnego. Zobaczcie. Tutaj, że nie gadałem z osobą, która trzeba, ale to akurat wiedziałem, bo to jest klasyczne zbieranie ofert w moim rynku. Mogłeś zadać pytanie pogłębiające o problemy handlowców. Co, co mogłeś wybić mocniej? E S P, nie? I teraz zobaczcie, quiz. Jak, jak obronisz, jak rozbroisz cenę, jeżeli prezes powie za drogo? Co klient ma poczuć po twojej ofercie? Emocja. Co robimy dalej? Ziup, ziup, refleksja końcowa. Jaki jest twój następny krok? Całą rozmowę mi moją przeanalizował, dał wskazówki, pokazał, co zrobiłem dobrze. Cyk, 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 cyk. Co wymaga poprawy, jego zdaniem oczywiście. I jedziemy. To jest wszystko na podstawie tego, co opisywałem w Telebohaterze. No, a że Telebohater no, ma ocenę, jaką ma. No, na ten moment w serwisie Lubimy Czytać ma dziewięć przecinek trzy. To jest mega wysoka ocena, jeżeli chodzi w ogóle o książki. No to on daje gotowe mięcho. Mało tego, my mu tutaj na bieżąco też aktualizujemy dane. Będziemy robić też taką grubszą analizę. No i możemy też, mogłem też wybrać sobie ścieżkę A. Teraz zobaczmy, czy wróci do niej. I zobaczcie, twoje zadanie. Ziup. Co zrobiłem dobrze? Co spieprzyłem? Co zrobię inaczej w następnym kontakcie z tą osobą lub podobną? Automatycznie daje mi zadanie. I ten asystent może z wami przygotowywać skrypty. Dla przykładu, zapytajmy go teraz. Czyli tu. Widzicie? Dajesz mu cyk, cały ten. To zróbmy, czy pomoże z obiekcjami klientów. Tylko wystarczy, że nasycicie go danymi. I teraz uwaga, wystarczy, że zrobisz to raz. Ty jak go raz nasycisz danymi, bo ja go, ja go tutaj wyresetowałem, żeby wam pokazać od zera, jak to działa. Ale jak go nasycisz danymi, to on będzie pracował dla ciebie cały czas, czyli on już będzie działał na twoich przykładach, chyba że je zmienisz. Więc jeszcze raz, słuchajcie.
Ten asystent, tak jak mówiłem, działa w oparciu o czata G P T, ale nie musisz mieć wersji płatnej. Tutaj wybierasz opcję dyktuj, ale możesz mu też wgrać plik z rozmową. Zobaczcie, wybierasz sobie plik i możesz mu go wgrać. Ja akurat polecam, żeby robić to live i robić to na bieżąco, rozmawiając z klientami. I tak wygląda on cały od środka. Czyli wszystko to, co robi dla Ciebie asystent. Oczywiście tu jest pierdyliard innych opcji. Wraz z zakupem dostajesz od nas też taki samouczek, żeby widzieć te wszystkie możliwości, które ma dla Ciebie asystent. I tak jak Wam wspominałem, każdy może mieć takiego asystenta dla siebie. Wystarczy tylko, że wykupisz sobie telebohatera w dowolnym wariancie, ale uwaga, tego telebohatera musisz wykupić ode mnie, dlatego że dużo osób kupuje na przykład telebohatera przez Allegro i później jest: ej Patryk, ale ja nie dostałem linku. No jak ktoś kojarzy, jaki w ogóle jest regulamin Allegro, to ja po pierwsze nie dostaję waszego maila, więc ja nie mam tego zamówienia jako takiego, więc nie mam jak wam wysłać automatu, zresztą jest to sprzeczne z regulaminem. No i złamanie tego grozi tym, że po prostu Allegro wam konto zblo- zblokuje, czego ja nie chcę, dlatego tak bardzo zależy mi na tym, żebyście kupowali to przez moją stronę telebohater kropka p l. Tam wybieracie swój wariant, możecie wybrać e-booka, książkę fizyczną, książkę razem z e-bookiem, możecie też wybrać od razu pakiet pięciu moich książek, wtedy dostajecie link zautomatyzowany z możliwością wykupienia, wykupujecie, klikacie w asystenta i asystent dla Was działa. Tak jak mówiłem, to jest subskrypcja, więc jedyne dwie dyszki miesięcznie i tyle. Jeżeli masz jakieś pytania co do asystenta, pisz je w komentarzu. Tu za chwilę mignie Wam nagranie tej mojej rozmowy, żebyście zobaczyli, jak gruby gadał z panią na temat szkolenia. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tej, z tej rozmowy jak najwięcej. Jeżeli uważasz, że ktoś powinien mieć takiego asystenta, to udostępnij to nagranie, bo ono może się bardzo przysłużyć światu sprzedaży. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.